Dobrze, to jest drugi vlog z wami, czyli z Dominikiem i Natalią. I w pierwszym vlogu y, opowiedzieliście o sobie, właśnie ogólnie o podróży waszej i tak dalej.
Mhm.
A tym razem, dlaczego wybraliście Japonię jako kierunek?
Mhm. E, dwa powody. Pierwsza to moja miłość do Japonii, ponieważ ja się wychowałem na Dragon Ballu, na Naruto i bardzo, bardzo zawsze chciałem zobaczyć Sakurę, więc gdzieś tam skrycie się powstała taka, takie uczucie skryte do Japonii. Język mi się wydawał strasznie przyjemny i nie karmiłem się też takimi dużymi stereotypami. Zawsze myślałem, że Japonia to jest właśnie taki kraj do przodu i rzeczywiście jest. I drugi powód to był też taki, że właśnie ta pogoda, którą mieliśmy na poprzedniej wyprawie, to było takie podążanie za ciepłą wiosną, ciepłym latem. No i teraz strzeliliśmy się idealnie na sakurę, którą ja zawsze chciałem zobaczyć, więc Japonia po prostu musiała być na pierwszej liście, kiedy zaczyna się wiosenną podróż.
Mhm. Mhm. I to...
A dzięki tobie jeszcze zobaczyliśmy wisterię wczoraj,
<laughs> A tak, no
Właśnie, o tym już chciałem
także...
to
wspomnieć, właśnie.
<laughs>
<laughs>
to jest podwójne
Także taki bonus.
Mm.
zwycięstwo, to jest mega bonus.
Mm. To naprawdę wasza zasługa, w sensie yy, naprawdę o najlepszej porze roku przyjechaliście.
<laughs> Przyjechaliśmy, no.
Tak, to jest
Właśnie na Kyushu właśnie.
Wstrzeliliśmy się.
Mhm. To jest naprawdę mhm, niesamowite.
idealnie.
<laughs> Szczęściarze.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Planowanie.
Tak.
<laughs>
I teraz Dominik powiedział, że jest pasjonatą. Pasjonatą? Czy pasjonatem?
E, e, fanem,
Pasjonatą?
Pasjonatą?
pasjonatem
Mm.
Pasjonatem, a okej.
Pasjonatem?
lubię.
Właśnie,
<laughs>
<laughs>
lubi Japonię, lubi Japonię. A skąd to się, to się wzięło?
Znaczy ja za czasu szczeniaczka bardzo lubiłem e, urywać się ze szkoły albo budzić się bardzo wcześnie i wtedy na T V Polonia, jeszcze takim bardzo, bardzo starym kanałem, no mówimy o tak dwudziestu ośmiu latach temu, leciał Gigi, leciał Generał Daimos, Kapitan Tsubasa, Dragon Ball e, i po prostu chowałem się rano i tak do ostatniej chwili, żeby się spóźnić do szkoły, ale obejrzeć tą bajkę. I po prostu to anime, które było puszczane w polskiej telewizji, stworzyło takie, e, takie zainteresowanie właśnie Japonią. Przestałem w ogóle oglądać jakiegokolwiek le- lektora, zawsze musiały być to polskie napisy z językiem japońskim i to tak przeradzało się bardziej, bardziej. Później e, z czasem pojawił się bardziej dostępny internet w Polsce. Zacząłem więcej czytać, oglądać na temat e, Japonii, więcej filmów. Zauroczył mnie, jeśli można tak to nazwać, japoński honor, że to są ludzie honorowi, dobrzy, bezpiecznie jest i bardzo mi się to zaczęło podobać. No i z wiekiem to troszeczkę umarło ze względu takiego, że kariera, szkoła, nie ma pieniędzy i poznałem tą oto Natalię i dzięki temu mogliśmy zre- z- po prostu yy, wyjechać i zobaczyć tą Japonię, więc miłość jest tak już od piątego, szóstego roku życia.
Mhm. I w końcu <laughs> i w końcu spełniłeś marzenie swoje.
Nie pytajcie, ile mam lat. <laughs> Tak, spełniłem marzenie w najbardziej idealnym czasie w Sakurze.
Mhm. Dla mnie to było zaskoczenie, że w polskiej telewizji puszczali, czy teraz nawet puszczają e, japońskie anime. Mm. <laughs>
Tak, myślę, że jest sporo fanów w Polsce anime, zwłaszcza teraz. Zwłaszcza teraz. Kiedyś to było trudniej dostępne.
Mhm.
Teraz jest, myślę, że wszędzie.
Natalia, którą spotkaliśmy w Tokio, chyba w podobny sposób się zaraziła z tego, co nam opowiadała, że ona
A.
Tak.
też w telewizji oglądała anime, czy tam czy nawet czytała e,
Mhm.
Mangę?
mangę i też jakby stąd u niej się ta pasja wzięła, więc no w Polsce widocznie gdzieś to...
Mhm. A, rozumiem.
Ja na przykład w ogóle nigdy nie wiedziałam ani o anime, ani o mandze, dopóki nie poznałam Dominika,
Tak.
Mhm.
ale widać, że gdzieś tam się to pojawiało.
No bo w Polsce to wszyscy mówią japońskie bajki, chińskie bajki, o, chińskie bajki.
Tak jak zupki chińskie. <laughs>
Tak, właśnie.
Także wtedy człowiek się denerwuje, nie, to jest anime, <laughs> to nie jest chińska bajka. <laughs>
Właśnie wspomnieliśmy o drugiej Natalii, to jest e, Natalia z kanału Enma Official.
Mm.
Tak.
I y, z nią też y, mieli wywiad, więc jeśli jesteście ciekawi, to koniecznie zobaczcie ten wywiad z Enma Official. Zapraszam i to nie ja zapraszam, ale
<laughs> My również
<laughs>
<laughs>
zapraszamy.
Pewnie, że tak.
tak właśnie. I Natalia wspomniała, że nie była nigdy fanką Japonii. Dopiero jak poznała Dominika, zaczęła się interesować Japonią pod jego wpływem. A jak myślałaś o Japonii wcześniej?
No, szczerze powiedziawszy, to tak, na pewno technologicznie, że do przodu, jako kraj, że zawsze te wszystkie nowinki, to wszystko związane jest z Japonią.
Mm.
No, drugie skojarzenie to będą trzęsienia ziemi, jak dla mnie, że właśnie też gdzieś tam, że to jest taki kraj, gdzie się non-stop coś trzęsie i te budynki, które macie przystosowane, że mimo to, że się trzęsie, to one się nie, nie
<laughs> Tak.
Mhm, tak.
wywracają, więc to jest
Tak.
<laughs>
niesamowite. No i y, dla mnie to Góra Fuji, bo czytałam kiedyś książkę założyciela firmy Nike, Philip Knight, i on, on w ogóle z Japończykami gdzieś tam współpracował na samym początku, jak, jak Nike zakładał, i o tej Japonii coś tam pisał, więc gdzieś z jego książki właśnie też miałam jakieś wyobrażenie i szczególnie o tej górze Fuji, na którą podobno wchodzi się tylko raz, a jeżeli się wchodzi dwa razy, to to jest się, nie wiem, głupcem, tak?
Mhm.
Tak się mówi w Japonii.
<laughs> Nie wiedziałem o tym.
Jest tak. Tak, jest.
A,
<laughs> O, znacie się
A, to
<laughs>
lepiej na Japonii.
mamy coś.
no.
Tak, jest, jest
<laughs>
<laughs>
chyba właśnie japońskie przysłowie mówiące, że dwukrotnie wejście na, na Fuji to bycie głupiec.
Tylko głupcy, tak, tylko
Wchodzą dwa razy.
O.
głupcy wchodzą dwa razy, więc e, gdzieś właśnie pod tym względem, a przez to, że też lubimy e, się czasami trochę zmęczyć i wejść na jakąś górę, e, to, to Fuji mnie tak fascynowało, chociaż nie doczytaliśmy do końca, bo przyjechaliśmy w najgorszym momencie, jeżeli chodzi o wchodzenie na Fuji, bo tam zalega śnieg i w ogóle jest zamknięte i nie można wejść.
<laughs> W najgorszym momencie.
Także musimy cię jeszcze kiedyś odwiedzić.
Dobrze, czekam, czekam,
<laughs>
<laughs>
ale za to zobaczyliście Sakurę i Wisterię.
Tak.
To dokładnie, nie można mieć podobno wszystkiego.
Na raty.
<laughs> Na raty.
Japonia na raty.
<laughs>
Dobrze, i y, już y, ile jesteście w Japonii?
Miesiąc. E, dzisiaj, czy jutro byłby miesiąc?
Miesiąc.
Dzisiaj mija miesiąc, no.
No.
Dzisiaj mija miesiąc i dokładnie za dwadzieścia cztery godziny będziemy lądować w Korei.
W Korei już, <laughs> także zobaczymy, co tam mają takiego popularnego, czy warto się Koreą też interesować. <laughs>
Wiadomo, że nie byłem cały czas przewodnikiem waszym, a jak poradziliście sobie bez znajomości japońskiego?
Mm. Oh.
Bo y, w Japonii, w sensie za granicą, czy w Japonii też, y, mówi się, że Japończycy są słabi w angielskim.
Wiesz co, już, już z samego pierwszego dnia, pamiętam, pierwszego wieczora, jak, jak szukaliśmy, bo nie, nie potrafiliśmy się odnaleźć w Tokio, w tej sieci całej metro, bo tam jest tego mnóstwo i staliśmy przed taką tablicą i się zastanawialiśmy, w którą stronę i już wtedy ktoś do nas podszedł, jakiś Japończyk, i się pytał, czy, czy trzeba nam pomóc, po angielsku.
Tak. Tak.
Mhm.
Także i podczas całego naszego tutaj pobytu um, wiele razy nam się y, zdarzało, że ktoś do nas podchodził, jak widział, że patrzymy w telefon, czy czegoś szukamy, i podchodzili i pytali i pokazywali.
Byliśmy. Mhm.
Jak nie potrafili wypowiedzieć się do końca, to y, palcem gdzieś tam nas ciągnęli, że tu idźcie, tam pójdźcie.
Tak. To jest nawet chyba nie być, Japończycy nie tyle, co są słabi w japońskim, co są e, w angielskim, co myślę, że się trochę wstydzą czasem e, zagadać, bo ci, co się nie wstydzą, a nawet starają się tym japoń- e, łamanym angielskim, ciągle myślę o japońskim, pomóc.
Także w angielskim. <laughs>
I da się naprawdę podróżować po tym kraju bez absolutnie znajomości jednego słowa, bez problemu.
Tylko że trzeba znać angielskie, no bo jednak jakiś język <laughs>
Tak.
Oczywiste.
potrzebny jest, tak?
<laughs> Jakiś, tak.
<laughs>
No chyba że traficie na Ignacego, to wtedy możecie po polsku.
<laughs> Chyba że
<laughs>
Ale ja jestem tylko jeden w Japonii.
nie znacie angielskiego.
Jeden, tak.
<laughs>
Nie, no.
I, i jeszcze chce się wyprowadzić do Polski, no to...
E, przyjmujemy rezerwację na <laughs> zwiedzanie Japonii z
Ja będę
<laughs>
Ignacym.
przewodnikiem. <laughs>
Tak, dokładnie.
To byłoby całkiem ciekawe. E, da się, da się podróżować e, po Japonii bez znajomości języka japońskiego, ba, bez karty SIM. Podróżujemy cały miesiąc bez dostępu do internetu, wykorzystując internet, który jest na przykład na stacjach czy e, restauracjach.
Bezpłatne Wi-Fi jest wszędzie praktycznie, także
Mhm.
Tak.
To jest naprawdę dobra informacja dla tych, którzy chcą przyjechać do Japonii, a jeszcze nie byli.
Mhm.
Mhm.
koniecznie. I też myślę, że w takich większych miastach też są, e, jest dużo Polaków i są też Polacy, którzy się zajmują właśnie oprowadzaniem, tak jak właśnie Natalia oprowadza w Tokio.
Koniecznie
Więc e, wydaje mi się, że też jeżeli ktoś nie zna angielskiego ani japońskiego, to jeszcze są takie opcje, że może sobie e, poszukać
wynająć.
Mhm.
kogoś, e, kto właśnie, jakiegoś Polaka, który mieszka tutaj już od dłuższego czasu i, e, i też na pewno z chęcią oprowadza.
A jakby już naprawdę nie było ani Polaka, ani znajomości angielskiego, jest mnóstwo aplikacji na telefon, poradzicie sobie. Naprawdę bez problemu, to jest tak...
Bo chcieć?
To mieć aplikację Google.
<laughs> To móc!
<laughs>
Eee,
No.
To jest bardzo
<laughs> Zepsułeś. <laughs>
<laughs> Tak, zepsułeś, no.
przyjazny, bardzo przyjazny kraj. O, no bo chcieć to móc. Link w opisie. <laughs>
W opisie. <laughs> Tak, zap-
To jest mega dostosowany kraj, mega wygodny, da się.
Da się.
Jesteśmy dumni.
<laughs> Jest z czego.
<laughs> Naprawdę miło. Tak. Mhm.
Jest z czego, no zdecydowanie.
Jest, jest z czego, jest super.
I też nie jest tak drogo, jakby się mogło wydawać, więc
Tak.
Mhm. Tak. W Warszawie.
to też było miłe zaskoczenie. <laughs>
Mhm. Właśnie w Warszawie może być e, drożej niż na przykład tutaj w Kitakyushu. O tym słyszałem.
Tak. A jeżeli oglądają nas osoby, które mieszkają w Anglii, Londyn jest droższy od Tokio. Zdecydowanie. Londyn jest droższy.
Mm, tak.
Jedyny mankament to transport. Japonia niestety ma drogi, luksusowy transport. W sumie najprostszy pociąg jest naprawdę top półeczka. Eee, ale wszystko inne jest droższe niż Anglia.
To prawda.
Mm, rozumiem.
No.
<laughs>
<laughs> Nawet ceny z polskimi, na przykład jakieś desery czy coś, jak tak chodziliśmy, to wychodzi tak podobnie do tego, co byśmy zapłacili w Polsce w jakimś tam mieście, także niekoniecznie w Warszawie, także myślę, że cenowo, jeżeli nie tak jak my podróżujemy gdzieś tam na, przez, przez cały rok, no to wiadomo, ten budżet musimy inaczej planować, natomiast jeżeli przyjeżdżacie na tydzień czy na dwa, to naprawdę em, ceny, tak można sobie zaplanować budżet no, no, z cenami takimi, jakbyście jechali właśnie gdzieś do kraju europejskiego,
Tak. Kawa i to niekoniecznie w Warszawie. No.
Mhm.
do, do jakiejś stolicy innej europejskiej, Francja, gdziekolwiek.
Niemcy, Austria, Anglia, Francja.
Właśnie, już nie ma mitu, że Japonia to najdroższy kraj. No
Nie.
Myślę, że Szwajcaria będzie droższa
wcześniej może tak było.
Tak,
Właśnie.
i nawet,
Mhm.
zdecydowanie.
nawet bym pomyślała, że może Chile będzie droższe.
No, myślę, że w
O, naprawdę?
Tak, jakieś, yy, tak.
turystycznych miejscach nawet Chile potrafi przebić Tokio.
Um,
Mhm, myślę, że tak.
Tak, tak.
i jeszcze skandynawskie państwa też są
O tak,
O, tak,
droższe niż e, właśnie
Norwegia, tak, tak.
bardzo tak.
mm, Japonia.
Japonia nie klasyfikuje się, myślę, że nawet w top dziesięć drogich państw do podróży.
Myślę, że y, jedyne co to trzeba dużo zapłacić za samo dotarcie tutaj, tak, bo to i, i za transport tutaj, ale
Mhm.
Mhm.
reszta kosztów wydaje mi się, że jest y, podobna.
Tak.
Mhm.
I jak dobrze kombinujesz, da się, da się ten, da się dobrze podróżować po Japonii, nawet powiedzmy, że prawie budżetowo.
Mm.
Dobrze, to teraz już ostatnie pytanie na zakończenie. Właśnie, co w was zmienił pobyt w, e, w Japonii tym razem? I czym Japonia się różni od krajów, które już wcześniej zobaczyliście, na przykład, e, nie wiem, kraje w Ameryce Południowej na przykład.
Mm. No ja, ja, mogę, <laughs> ja mogę powiedzieć, um, czym się różni Japonia dla mnie, bo jest tutaj mega, mega, mega bezpiecznie i po prostu zostawiamy gdzieś tą torbę, zostawiliśmy gdzieś dalej i nawet na nią nie spoglądamy, bo wiemy, że nikt nam jej nie ukradnie.
Powiedz to, numer jeden.
Um, O czym...
Na pewno?
<laughs>
<laughs>
Już się krasnoludki skradają.
Tak.
O czym nie, o czym nie mogliśmy marzyć, będąc w Ameryce Południowej, bo tam musieliśmy się bardzo pilnować i też jeżeli nawet mieliśmy aparat przewieszony, ale jakby był na zewnątrz, a nie był nigdzie schowany, ale nawet wisiał na naszej szyi, to e, lokalsi nam mówili, że mamy pochować, bo nam ukradną.
Mhm.
Tak.
A tutaj mamy torbę gdzieś e, dziesięć metrów od siebie. Także naprawdę jest tutaj bezpiecznie i, i tak się cały czas czuliśmy.
Mhm.
I jest tu bardzo przyjaźnie. Nie mówię, że Ameryka Południowa była gorsza, tylko Japonia jest taka Dla ludzi można powiedzieć, że jest... E, idziesz w centrum miasta, jest cicho, jest pełno hybrydowych samochodów, jest zielono, je, ludzie w, ustawiają się w kolejkach, wyczekają jak trzeba, e, jest wszystko dostępne, wszystko pod ręką, nie ma problemu. Pójdziesz, zapytasz, osoby starają się po odpowiedzieć, chociaż czasem jest takie mmm, cioto i niby chcą ci powiedzieć, pomóc, ale no jakoś nie mogą.
<laughs> Nie do końca wiedzą może też.
E, I mieliśmy okazję pracować w Japonii na Workaway, czyli taki wolontariat e, na japońskiej prowincji.
Taka wymiana, tak? Że trochę, my trochę pracowaliśmy, a w zamian za to dostawaliśmy nocleg i czasami jakieś wyżywienie.
Tak. I pomagaliśmy właśnie e, szlifować Japończykom język angielski, więc mieliśmy okazję i być w wielkich miastach, i na, pro, na prowincji.
I na wsi.
I przede wszystkim to jest takie państwo swobody.
Mm.
Można powiedzieć swobody, relaksu, e, przyjazne, takiej beztroski mógłbym trochę powiedzieć. W porównaniu z niektórymi państwami, które odwiedziliśmy, to tu jest naprawdę beztrosko przyjemnie.
Także łatwe do podróżowania, szczególnie jeżeli ktoś nie ma doświadczenia za bardzo, to myślę, że się tutaj każdy odnajdzie po prostu.
Mhm. Mhm.
Tak, można powiedzieć, że
Szczególnie w tych dużych miastach, bo, jest, bo są też angielskie napisy. W tych mniejszych może już nie do końca, ale ludzie są tacy przyjaźni i chcą ci pomóc, że, że i tak się jakoś dogadasz.
Mhm.
jeżeli chcesz zacząć podróżowanie, zacznij od Japonii. To jest najłatwiejszy, myślę, sposób zacząć bycia podróżnikiem i wybrać łatwe państwo. Japonia.
Bardzo miło, bardzo miło.
<laughs>
I często czułem e, tak, e, ale jak jestem szczęśliwy, e, że urodziłem się w Japonii. <laughs> Naprawdę, e, oczywiście e, lubię Polskę, ale myślę, że jestem szczę- szczęś- szczęściarzem, skoro urodziłem się w Japonii i tutaj wszystko jest, naprawdę wszystko jest dostępne i naprawdę Japonia jest łatwa do życia
Mhm. Tak.
Tak, jest,
Mhm.
pod y, pewnym względem.
jest łatwa.
Mhm.
Jest, e, są parę rzeczy, że nie jest taka super różowa, bo nie ma doskonałego państwa, bądźmy szczerzy. W każdym państwie są jakieś wady i czasem powiedzmy e, upierdliwe było, że nie wszędzie zapłacisz kartą kredytową.
O tak.
To z tym możemy mieć problem.
<laughs>
Albo że pełno rowerzystów. Ale to tylko jest tam...
Na chodnikach, bo to, że rowerzyści są, to spoko, tylko że pędzą po chodnikach często.
Pędzą po chodnikach, ale to są takie pierdoły, które się na skalę tego, jak dużo pozytywów można znaleźć w Japonii, to są bzdety, którymi się człowiek nie powinien w ogóle przejmować.
<laughs> Drobiazgi. Mm. I to są też rzeczy, którym można się przyzwyczaić, bo my jesteśmy rozpieszczeni tym, że y, możemy kartą wszędzie machnąć i, i się płaci samo praktycznie.
Tak. No, dokładnie.
Więc y, to jest kwestia przyzwyczajenia, bo gdybyśmy tutaj rok pomieszkali, to, czy nawet kilka miesięcy, to pewnie też byłoby dla nas naturalnym, że muszę mieć ze sobą gotówkę i to nie byłoby takie uciążliwe, bo po prostu byśmy się przyzwyczaili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dokładnie, a tak to jest e, pierdoły i mankamenty e, na tą skalę, jak Japonia jest zastosowana, to jest nic tak naprawdę.
Mhm.
Jesteśmy mega szczęśliwi, że przyjechaliśmy tutaj.
I, i, i mogliśmy doświadczyć tego. Wrócimy. Musimy wejść na Fuji. Obiecuję wam, że wejdziemy na Fuji. Kiedyś wrócimy.
Czekamy, Japończycy wszyscy czekamy na was, y, na
<laughs>
<laughs>
następny pobyt. A teraz szczerze, szczerze, jako obcokrajowcy chcielibyście zamieszkać w Japonii?
Mhm. <laughs> Znaczy, ja od razu powiem i szczerze powiem, że y, gdyby Japonia była bliżej Polski, to z chęcią, ale że jest tak daleko, to ze względu na rodzinę y, nie.
O.
Dziękuję. <laughs>
Obawiam się, że muszę się pod tym podpisać. Mimo mojej szczerej naprawdę miłości, e, to byłby to problem dystansu rodziny.
Gdybyśmy byli młodsi, to zdecydowanie.
O, tak.
Właśnie rozmawialiśmy o tym, że gdybyśmy przyjechali tutaj kilka lat wcześniej, to na pewno byśmy przyjechali tak, żeby zamieszkać może na rok, na dwa, bo naprawdę nam się tutaj bardzo podoba, ale teraz już jest czas, żeby y, zawracać do portu.
Mhm.
<laughs>
Zamienilibyśmy Anglię na Japonię. Gdybyśmy poznali się parę lat
Myślę, że tak. Myślę, że tak.
E, mhm.
wcześniej, zrobilibyśmy to na pewno.
Mhm.
Rozumiem, czyli tak, ym, teraz y, powie, powiedzieliście, że nie chcielibyście zamieszkać w Japonii, ale oczywiście to zależy od sytuacji danego, danego człowieka.
Mm.
Tak.
Gdyby była bliżej, gdyby na przykład Japonia była naszym sąsiadem, zamiast innego <laughs> kraju, to, to byśmy się przenieśli bez, bez dwóch zdań.
To jutro się przenosimy. Tak.
Ale jest troszkę daleko po prostu. Jednak ten dzień gdzieś tam, yy, dwa dni podróży to jest bardzo długo.
Dwa, po, dwa dni podróży plus jetlag to, to jest bardzo dużo.
Tak, to jest uciążliwe. Mhm.
Mm.
Bardziej.
Ja też już, y, a przepraszam, przerwałem, ale <laughs> już y, trzy razy byłem w Polsce.
Nie, nie, oczywiście.
Oczywiście zdecydowanie mało mniej podróżuję niż wy, ale naprawdę to jest y, uciążliwe, że muszę latać y, tak długo, żeby dostać się do Polski i potem z powrotem.
Mm.
Mm, Naprawdę, mm, gdyby Japonia była bliżej, y, to naprawdę mm, tak chciałbym, ale <laughs>
Mm.
<laughs>
Tak.
niestety, niestety geografia nie zmienia, nie zmieni się.
Niestety jest tak. Możemy przeciągnąć Japonię.
<laughs>
Te trzy cztery godziny lotu, a nie dwadzieścia, to robiłoby właśnie tą różnicę.
<laughs>
trzy cztery godzinki, jutro się przenosimy.
Zdecydowanie. Mhm.
No.
<laughs>
Dobrze, to dziękuję za szczerą odpowiedź.
<laughs>
<laughs> Dobrze, to już jest e, ciemno. <laughs> Właśnie.
Idziemy dzisiaj próbować japońskiego curry.
O, tak.
O.
<laughs>
Bo już kupiłem e, tę kostkę na curry i zrobimy, go- ugotujemy ryż i zjemy curry w japońskiej wersji, e, która nazywa się Hayashi Rice, ale nie znacie.
Mm.
No nie.
<laughs> Zobaczycie po prostu.
<laughs> Posmakujemy.
<laughs>
Super.
Dobrze, to naprawdę bardzo dziękuję, że przyjechaliście tutaj i ze mną spędziliście czas.
O, to my dziękujemy.
Naprawdę bardzo, <laughs> naprawdę to było fajne i y, naprawdę w moim mieszkaniu to wyglądało jak, nie wiem, szkolenie youtuberów i
To my dziękujemy.
<laughs>
<laughs>
razem y, przed laptopami pracowaliśmy, przy laptopach, tak.
Mhm.
Mm.
I jeszcze razem e, zobaczyliśmy Kitakyushu i jeszcze pojechaliśmy do dzielnicy, gdzie nawet ja nie bywam.
Tak.
Naprawdę to było fajne doświadczenie i naprawdę mam nadzieję, że niedługo wrócicie do Japonii.
My również, a jak nie, to widzimy się w Polsce.
No my też.
<laughs> Oczywiście, oczywiście.
<laughs>
<laughs> A właśnie, bo skoro ja będę w Polsce, to nie będziemy mogli spotkać się w Japonii. <laughs>
<laughs> Coś wymyślimy.
O, no to dokładnie. <laughs>
Wymyślimy. Albo Japonia będzie obok Polski.
Tak, przyciągniemy ją powolutku.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Dobrze, to e, moi widzowie, e, tak odwiedźcie ich kanał, Bo Chcieć To Móc.
Link pewnie w opisie.
Tak.
<laughs>
I jeszcze na endkarcie.
I na endkarcie, wow, no.
Tak, mhm, będzie miniaturka.
Dajcie łapkę w górę.
Mhm. Tak, dajcie łapkę w górę i subskrypcję do nich.
<laughs>
Oczywiście do mnie też, ale e, pierw, e, pierwszeństwo <laughs> należy <laughs> do nich.
<laughs>
Dobrze, to dziękuję, e, tak dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
No i zapraszamy też na nasz kanał nie tylko dlatego, żebyście do nas po prostu przyszli, ale dlatego, że tam będzie materiał właśnie z Ignacym.
Tak, ja będę na wywiadzie albo tak.
Naszym gościem, tak.
Mhm.
<laughs>
Super ekskluzywny wywiad.
Naprawdę fajne ujęcia, a przepraszam. <laughs>
Nie, nie, nie. Super ekskluzywny wywiad z Ignacym jest na naszym kanale i koniecznie zapraszamy, żebyście obejrzeli, bo to był bardzo fajny dzień. I już nie wiem, co powiedzieć. <laughs>
Dobrze, to ja będę kontynuować. <laughs> Zrobiliśmy bardzo dużo dobrych ujęć i właśnie nauczyłem się wielu od was, bo jesteście zdecydowanie lepsi w montażu albo w vlogowaniu i ja dopiero e, zaczynam i naprawdę niewiele wiem, a naprawdę pomo- pomogliście mi.
O, super.
<laughs> Tak.
Dziękujemy.
<laughs>
Lubimy się dzielić wiedzą i pomagać.
Dokładnie. Takie kolaboracje są mega fajne, bo można się wymienić doświadczeniami, także dla nas to jest świetna sprawa.
Mega fajne. Tak.
Dziękuję. I niedługo zobaczycie poprawę jakości na moim kanale. <laughs> Mam nadzieję.
Gwarantowaną.
<laughs> Nawet ściągnąłem e, nowy program do montażu.
<laughs> A, widzicie?
No, także wyczekujcie.
Tak. Nowe vlogi będą top klasa, top półeczka.
Kolejne.
<laughs>
<laughs>
Dokładnie.
Dobrze, to jeszcze raz e, dziękuję i nie wiem, kim będzie następny gość, ale koniecznie odwiedźcie ich kanał i zobaczymy się w następnym odcinku.
Dziękujemy.
Cześć!
Pa!
Hej!